Dzień dobry, tutaj D J Fornax, a ze mną jest Szymigami.
Czy migami, nie migami, ja w ogóle próbuję...
Dobrze, dobrze, nagrywamy
A próbujemy w ogóle to nakręcić ósmy raz.
dziesiąty. No, Szymigami ma flagę, świetnie się nią bawi.
Trzy!
Ała!
Trzy!
Dostałam z flagi Polski.
Ja mam szalik z UEFA, ten, znaczy ten, z FIFA, znaczy nie, nie z FIFA, tylko Euro dwa tysiące dwanaście.
Nie psuj mi kolejnej rakietki. Psujesz mi kolejną rakietkę. Dobra, no, sko- skoczyłem ze tematu. Dawno nie było.
Dziura, zobacz, zniszczyłam, rozpierdoliłam.
Dawno nie było vloga, a to czemu? Yy, bo nie mieliśmy czasu.
Bo nie mieliśmy czasu i Emu się nie chce, jak widzicie, Emu dzisiaj nie ma z nami.
Jak zwykle. Yy, I te, też miał być, też miał być Minecraft, ale przepraszam was, bo ja muszę ściągnąć tego Frapsa.
Bo poszedł się zabić.
Ściąg- pomyliłem się, ściągnąłem zamiast...
Wy, wymyśliłam now, nową dziedzinę sportu. Nie jestem w tym najlepszy.
Zamiast, zamiast, zamiast pełnej gry, yy, pełnej wersji.
Ja nic nie widzę, jak mam kaptur na tym.
Zamiast, uważaj, bo zbijesz żarówkę. Zamiast pełnej wersji e, ściągnąłem domową i nie wyszło. <coughs> Zam
Chyba że chcecie mieć pięciosekundowy filmik, no to spoko.
e, też może być. E, ten. No, dawno vloga nie było. I posłuchajcie. E, I ja Minecrafta nagram dopiero jak będzie dwadzieścia nie wyświetleń, bo wyświetleń wy... faktycznie od chuj dużo wyświetla... wyświetleń mamy, ale poproszę o więcej widzów. Proszę o subskrypcję.
Tak, a propos. A propos Minecrafta, wygrałam Survival Games, jak ostatnio byłam u D J Fornaxa. Zrobiliśmy z tego filmik, ale oczywiście on ze swojej głupoty to wszystko skasował.
Nie skasowałem.
I błagam, nie mów mojego imienia, bo znowu będziemy to nagrywać.
<laughs> Nie skasowałem tego, tylko to się tylko to po prostu było w tak chrzanionej jakości.
Ehe. No wszystko z najgorszej jakości, jakiej się da, bo my mamy filmiki dwieście ileś.
No dobrze. I w każdym razie co? I napiszcie mi, z jakiej gry chcecie, ale nakręcę tą grę dopiero za dwadzieścia, za dwadzieścia widzów, nie wyświetleń.
Uważaj, może za dwa lata.
Dzięki. Optymistycznie.
Chyba że poproszę wszystkich moich przyjaciół, no to może.
No, więc proszę o subskrybowanie nas. To będzie...
Baldur's Gate'a, Baldur's Gate'a, nagrajmy Baldur's Gate'a! Przeszłam trzy razy, to by się uda.
Albo Diablo.
Nie, Diablo do dupy! Ma gorszą grafikę od Baldur's Gate jeden, ona wyszła zanim ja się urodziłam.
Sama jesteś tej dupy. Tak, chyba tylko w Diablo trzy.
Moje dwa słowa na temat...
Bo...
Brawo! Czy pokazujesz moją twarz?
Nie, było skierowane na dół.
No.
Inteligentna pałka. Yy, dobra, i...
Ole, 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 ole!
I zaraz będziemy wychodzić na dwór i z dworu też nagramy filmik, jak odprowadzam Szymigamiego, więc dziękuję.
Coś tam, coś tam. Shinigami, debilu! <laughs>
Cóż za cel. Yy, w każdym razie...
Dostałam barana, kurwa!
Yy, dobra, w każdym razie yy, kończymy i spotkamy się na dworzu. Do zobaczenia!
Nie! Jeszcze minuta!